Dzisiaj mam Kasię. Witam moje kochane baranki, kebabki moje słonka. Witam Was serdecznie. Jest to czytanie na drugą połowę lipca od szesnastego do trzydziestego. Mam nadzieję, że u Was jest dobrze, że czujecie się dobrze, bo energie są bardzo silne, wyzywające wręcz do stawiania się na nowej ziemi, bo to jest właśnie nowa ziemia. No, energie nie są łatwe, ale w zaufaniu wszystko będzie dobrze. Proszę mi wierzyć. To teraz zaczynamy, co moje kebabki kochane? I to jest tak, obecnie Wasza energetyka, obecnie energia Wasza, obecnie. Trójka kielichów, super. Co w ciągu tych dwóch tygodni do Was przychodzi, moje baranki? Co w ciągu tych dwóch tygodni do Was przychodzi, moje baranki? Baranek, co w ciągu dwóch tygodni do Was przychodzi? Pięknie. E, na co się przygotować? Mhm. Wasze nastawienie. Patrzcie. Intencje najbliższych Waszych osób. Czego nie widzicie, baranki? Czego Wy nie widzicie? Mhm. I karta maga. Kochani, powiem Wam tak, że trójka kielichów, no Wy jesteście w pięknej energii. Tutaj mi wychodzi karta maga, ale dlatego, że tu tak jakby było rozliczenie się jakieś z kimś, um, z, nie wiem, czy z lekarzem, czy Tutaj z osobą spod znaku powietrza, jakieś urzędowe sprawy, tutaj podjęcie definitywnych decyzji, tak, rozstanie się nawet z kimś, czy podpisanie jakichś kontraktów. Tutaj też jest dużo takiego czarowania troszeczkę, ale też korzystania z życia, które, które Wam niesie jakieś dobre po prostu informacje, tak? Ta trójka kielichów mówi, że Wy jesteście w jakimś takim zadowoleniu względnym, tak? Ale nie wiem dlaczego, pokazuje mi się tutaj osoba, nie wiem czy starsza, czy osoba, która jest mocno bardzo związana, słuchajcie, z intuicją, tak? I wiecie co, to jest tak, że w tych ciągu, tu jest nastawienie trochę na siebie, na takie zadowolenie. Ja chcę być zadowolony, zadowolona. Ja chcę mieć pieniądze. Tu chodzi też o jakieś pieniądze, tak? Niektórzy z Was wejdą w jakieś współpracę może, tak? W jakieś partnerstwa, jakieś też y, sytuacje, gdzie ten pieniążek do Was idzie. I tutaj... O cholera, prawda? Widzicie? Prawda. No tutaj um, mam wrażenie, że samotność, wy jesteście sami, ale nie samotni. I w jakimś sensie wam to przynosi jakieś takie, mam wrażenie, pewnego rodzaju zadowolenie. No i właśnie chodzi o to zadowolenie, ale też chodzi o jakiś dobrobyt, o osobę, która może się z wami troszeczkę ścierać, ale też mam wrażenie, że nad czymś tutaj, bo tu była jakaś, nie wiem, ktoś tu wymierzał sprawiedliwość, mam wrażenie, że jakaś osoba mogła was też w jakiś sposób chłodno potraktować, ale wy swoim urokiem i swoim takim, czy nawet odwrotnie, tak, potrafiliście w jakiś sposób nad tym zapanować i tu się pokazuje takie małe, słuchajcie, zwycięstwo, tak? Bo mam wrażenie, że tutaj ktoś się przed wami broni, ale również wy. Wiecie, pokazujecie mi się, że mm, nie ma tutaj chęci e, takiego, mam wrażenie, jakby, e, wiecie, e, nie ma tutaj chęci takiego, wy się bronicie przed czymś. O, wy się przed czymś bronicie i mam wrażenie, że to jest taki wasz troszeczkę upór, upór, niezdecydowanie w zasadzie, jakaś taka duma, niechęć do wzięcia za coś, słuchajcie, niechęć do wzięcia za coś odpowiedzialności, tak?
Albo też ktoś przed wami się w jakiś sposób broni, yy, i nie ma tutaj chęci wybaczenia w ogóle, tak jakby. To jest tak jakby ktoś, nie wiem, jest to osoba, która z jednej strony, yy, wiecie co, pokazuje mi się tutaj trójka osób, to może być też dwoje dzieci yy, jakiś, to może być sytuacja, gdzie jest więcej osób. Pokazuje mi się tutaj osoba, która, no, mm, pokazujecie mi się tutaj trochę zamknięci na argumenty, wiecie, trochę takiej nieuczciwości mi się tu pokazuje, bo tu jest siódemka mieczy i to dotyczy jakichś uczuć. Być może ktoś tutaj e, ma jakąś stratę, ktoś tutaj energetycznie przeżywa jakieś bóle, straty, nie wiem, jakieś takie, e, taka energia smutku, straty, tak? Ale mam wrażenie, że to jest jakaś taka pewna manipulacja. I nie wiem, czy to jest wasza łobuzy manipulacja, czy to jest kogoś manipulacja, bo nie ma tutaj szczerości i nie ma, słuchajcie, to jest tak jakby zamknięcie się całkowicie na pewne argumenty, wręcz nawet wrogość, um, słuchajcie, taka powierzchowność, wrogość um, do kogoś, kto jest tutaj, mam wrażenie, że tak jakby niegotowość wasza na wzięcie za coś odpowiedzialności lub za pewne rzeczy e, odpowiedzialność lub też taka niechęć do przekroczenia tych własnych granic w celu takiego, żeby otworzyć się na jakieś argumenty, otworzyć się na jakieś wiadomości, na jakąś wiedzę tutaj. I to jest, to dotyczy albo osoby starszej, osoby kapłana, kapłanki, babci, dziadka, nie wiem, albo tutaj dotyczy to osoby, która jest mocno uduchowiona, jakiejś kapłanki, jest osoba rozsądna, bardzo mocno intuicyjna, widzi więcej i rozumie więcej niż wam się wydaje. Natomiast wy jesteście na to bardzo zamknięci i to w jakiś sposób powoduje w was frustrację. I mam wrażenie, że tak naprawdę tutaj jakieś straty, które wy przeżywacie przed tym wszystkim, wy się bronicie przed tym, aby się otworzyć na więcej. Wy nie chcecie więcej rzeczy widzieć. Takie mam wrażenie. O, wy nie chcecie więcej rzeczy tak jakby zobaczyć, tylko tutaj jest tak jakby zamknięcie się na argumenty, zamknięcie się na, na wszystko, co jest dookoła. Pewna nawet taka manipulacja tutaj uczuciami wychodzi po to, żeby zyskać coś, ale tak naprawdę ja nie wiem co. I właśnie ten, ten mak mi tutaj mówi. Wy, to może także to możecie wy manipulować otoczeniem, żeby po prostu ym, coś zyskać, tak? A może też otoczenie wami manipuluje, żeby coś zyskać, bo jest jakaś nieuczciwość w uczuciach, nieuczciwość w emocjach, ym, jakby takie Słuchajcie, nie chcecie w ogóle żadnych argumentów, słuchaj, tu nawet od jakiejś matki, od jakiejś kobiety, od jakiejś matki. Tutaj jest bardzo dużo kobiecej energii, moje kochane baranki. Wystawiacie na pewną taką powierzchowność. Wystawiacie na pewną powierzchowność. Dla Was po prostu jest ważne tu i teraz to, co Was otacza i po prostu nic więcej, a tutaj się pojawia nagle duchowość jakaś, tak? Ktoś tu wyskakuje z duchowością, z rozliczaniem, ktoś tu o czymś mówi, natomiast ktoś tu Wam coś mówi, ktoś może wytoczyć Wam jakąś taką y, sytuację, jakieś argumenty silne dać na coś, a Wy w ogóle nie bierzecie tego pod uwagę, Wy nie bierzecie tych argumentów pod uwagę. I słuchajcie, jeśli chodzi o osoby bliskie Was, bliż, bliskie Waszemu otoczeniu słoneczka, no tu mi się pokazuje, że siódemka monet pokazuje, że one są tak jakby na drodze rozwoju jakiegoś. Być może na drodze rozwoju biznesu, bo chodzi im o spokój emocjonalny, o spokój finansowy. Coś tutaj wzrasta, coś tutaj osoby obok Was się rozwijają, dążą do, do dobrej sytuacji materialnej przede wszystkim, bo mi się tu pokazuje król monet, ale również jakaś fajna współpraca z kimś, która wzrasta, tak? Która się rozwija. Natomiast u Was, czego Wy nie widzicie, kochani? Wy nie widzicie właśnie tego, żeby wziąć za coś, słuchajcie, tą odpowiedzialność. Żeby wziąć za coś, słuchajcie, odpowiedzialność i ta dziewiątka buław mówi o dyscyplinie, żeby bardziej trochę się zdyscyplinować pod względem innych osób, czyli to, co Wam coś ma ktoś do przekazania, żeby to po prostu przyjąć, żeby bardziej tą postawę Waszą zdyscyplinować i przyjąć po prostu, tak? Bo tutaj jest taka, no dużo jest nieuczciwości, dużo jest, słuchajcie, nie wiem o co chodzi, jakiejś takiej niegodziwości nawet. Nie ma tutaj manipulacja jakaś, zamknięcie się, taka jakaś naiwność nawet ślepa, dziwna, dziecięca naiwność, nie wiem o co tutaj chodzi, wręcz jakaś taka wrogość i nie wiem, czy wrogość kogoś do Was, czy wasza wrogość do kogoś, tak? Wasza niegotowość w ogóle do przyjęcia argumentów. No i pokazuje się tutaj, kochani, że właśnie ta dziewiątka buław mówi, czego wy nie widzicie, że trochę postawa zdyscyplinowania i takiego prostego kręgu, trzymania kręgosłupa we właściwym miejscu, ja to zawsze mówię, przyniesie wam stateczność, przyniesie wam autorytet. I ktoś starszy tu się pokazuje, ktoś bardzo, nie wiem, czy jest mąż, ojciec, nie wiem. To jest osoba też spod znaku ognistego, bądź osoba urodzona latem. Jest to ktoś, ale ktoś też może być na wysokim stanowisku, ktoś, kto jest autorytetem, ktoś, kto chce sprawiedliwości, ktoś, kto potrafi, kto potrafi poukładać wszystko tak jakby na swoje miejsce. Ktoś, kto potrafi być takim zarządcą, zarządcą emocji, zarządcą rodziny i tak dalej. I ta dziewiątka buław mówi o tym, że ty musisz wziąć odpowiedzialność, bo to jest postawa obronna, ale ty musisz wziąć za coś odpowiedzialność, za siebie, za swoje czyny, za to, co mówisz, tak? Nie za kogoś, za siebie, tak? Bo dziewiątka buław mówi o dyscyplinie wewnętrznej. W momencie, kiedy ty się zdyscyplinujesz, tobie to przynosi autorytet. Staniesz się autorytetem sam w sobie, staniesz się spokojny, spokojna. Tutaj zdobędzie też dużo szacunku ta osoba, tak? Ale też jakąś pewność siebie, taki spokój wewnętrzny, duchowy i finansowy, tak? Natomiast, żeby tej energii, tej, bo to jest energia płytkości, takiego wiecznie kołatania się pomiędzy jednym a drugim. Trójka kielichów mówi, że wszystko jest fajnie, zadowolenie, ale to wszystko nie jest takie jakieś z głębią, tak? Także tutaj, kochani, tak to wygląda. No i co, moje baranki? Zobaczymy słoneczka runę dla Was, kochani. Jaka runa tutaj wychodzi? Nie, za dużo mi wypadło. Runa, karta runy, karta runa. Tu jest też dużo egoizmu, słuchajcie, u Was. Tu mi się w kartach, nie tak, ja nie mówię, że to Wy, ale obok jest bardzo dużo egoizmu i, i nie wiem, o co chodzi. Tu chodzi o to spełnienie. Ty chcesz być spełniony, spełniona, tak? Chcesz mieć znaczący wzrost dochodów i przychodzi ten dochód, ale pod warunkiem, że ty zaczniesz po prostu bardziej dyscyplinarnie do, podchodzić do czegoś, ale nie wiem, takie, takie karty macie, słuchajcie, naprawdę dosyć mocne. Karta Wunio, patrzcie, karta Wunio, runa Wunio i to jest karta ósemka. Wunio, ja sobie zaznaczę. Wun, Wunio, karta Wunio, osiem. Jest to znak powietrza, zobaczcie sobie. Umożliwia wypromowanie się, widzicie? Osiągnięcie sławy lub awansu. Właśnie o to chodzi. To jest ta wasza promocja, ten autorytet. Wprawia w stan szczęścia i pełnego zadowolenia. Amulet podnosi na duchu, realizuje marzenia, zmniejsza zniechęcenie. Śmiech jako najlepsze lekarstwo poprawia stan zdrowia skóry i wpływa korzystnie na układ immunologiczny. Sfery radość, zabawa, taniec, popularność, przebojowość, optymistyczne spojrzenie na świat. Aspekt pozytywny, dobrze rozwinięte więzi międzyludzkie, miłość, szczęście, w związku partnerskim, jak i wśród bliskich, posiadanie prawdziwych, niezawodnych przyjaciół. Aspekt negatywny, brak umiejętności współpracy, niechęć do ludzi, wyalienowanie, gburowatość, nieszczęśliwy związek partnerski. I afirmacja: czerpię radość z każdego ziarnka piasku pod mymi stopami i każdego podmuchu ożywczej bryzy chłodzącej me czoło. Widzicie, słoneczka, i tą, tą runę dawajcie sobie do portfelika i będzie wszystko dobrze. No tutaj, słuchajcie, właśnie pokazuje się, że tu nie ma chęci wzięcia za coś odpowiedzialności, za, za czyny, za decyzje, za niepowodzenia, tylko to jest tak jakby kogoś obarczanie. No, słoneczka, musimy inaczej do tego podchodzić. Słonka, dziękuję Wam bardzo, moje kebabki, za to, że ze mną jesteście, za Wasze łapki w górę, za, um, za Wasze udzielanie się, komentarze, subskrypcje. No i życzę Wam na ten czas przede wszystkim, i widzicie, ostatnia karta mi została, dziesiątka mieczy, macie zakończenie ciężkiego etapu, super. No i kochani, życzę Wam przede wszystkim wszystkiego, co najlepsze. Gdyby ktoś miał ochotę na czytania prywatne, zapraszam do opisu pod filmem, a Wam życzę wszystkiego, co najlepsze, spełnienia, radości i do zobaczonka, buźka.